Hej, witam Was serdecznie w naszym domku z gliny i słomki, i drewna, i wapna, <laughs> i trochę betonu. Różne rzeczy mamy. W każdym razie przygotowuję dalej powierzchnię pod robienie tynków, bo ruszamy intensywnie z tynkami od przyszłego roku. Jak tylko się sezon pojawi, chcę mieć jak najwięcej przygotowane, właściwie chcę mieć wszystko przygotowane, tak, żeby od razu bombardować tynki i na nich się skupić, żeby nie skupiać się już na słomie, na jakimś drewnie, na jakichś innych pierdołach, tylko te pierdoły właśnie zrobię teraz. Pierwszą rzeczą, jaką chcę teraz zrobić, bo staram się uczyć pracy, żeby po kolei robić, aczkolwiek mi to zwykle nie idzie, to jest dodatkowe zabezpieczanie słomy przed tynkowaniem. Słuchajcie, olbrzymie błędy ludzie popełniają i to tacy, którzy budują latami. I to jest dziwne, że w każdym domu, który robią, robią te same błędy i nic się nie uczą, nie rozumiem tego trochę. W każdym razie tak. Źle skompresowana słoma, kiepsko ostrzyżona kijowymi nożycami, niepouzupełniana takim klinem tam, gdzie brakuje i nieostrzyżona jeszcze raz, kiepsko ostrzyżona słoma plus bardzo ciężki, duży w sensie grubości tynk, to jest zaproszenie do kłopotów tego typu, że po prostu tynki razem ze słomą osiadają i u góry, wszędzie tam, gdzie się kończą, czyli pod oknami na przykład, pod krokwiami w szczytach, czy pod murłatami, po prostu robią się szpary, tam wieje, ludzie, znam przypadki, że uzupełniają to potem pianką, bo po prostu nie umieją inaczej na przykład, albo nie mają czasu. Jest to bardzo złe rozwiązanie, w sensie nie to uzupełnianie, tylko to, że się schrzaniło od początku. Dlatego teraz, zaczynając od najbardziej podstawowych rzeczy, które po kolei powinny iść. U nas to wiadomo, że pochrzanione jest w czasie, ale tutaj pod tymi skosami, może jak oglądaliście ostatnie filmy, wiecie, że mniej więcej tak, o, tu jest deseczka, gdzieś tak dotąd jest bardzo dobrze wszystko skompresowane. Reszta bywa różnie. Czasem jest bardzo dobrze, czasem tak na słowo honoru. Chodziło mi o to tylko, żeby ocieplenie było dobre, żeby to było wypełnione. A jeśli chodzi o podstawę do tynku, no niestety nawet na takiej przestrzeni, nie wiem, 50 cm, jeżeli to obciążymy tynkiem, tu już się ma na czym opierać, ale może nam się to opuścić o pół centymetra czy o centymetr, wystarczy, żeby niepotrzebne były problemy. Dlatego wykorzystuję siatkę, która mi jeszcze została, prawdopodobnie będę musiał jeszcze dokupić w ogóle taką siatkę, do tego, żeby rozciągnąć ją tutaj, poprzybijać z koblami, żeby ona na siebie przejęła ciężar tynku.
Słuchajcie, przed przybiciem siatki to jest jeszcze dobry moment, w momencie właśnie przybijania. Nie wiem, czy tu widać, że wypchałem dziurę. Tu jest też taka mała dziurka, w której brakuje troszkę słomy. To zwinąć sobie słomę i pouzupełniać jeszcze, nawet w taki sposób. Ona nie musi tutaj pełnić roli nośnika dla tynku, ale żeby wypełnić dziury, żeby można było, o, teraz siatkę na to założyć i dzięki temu, tak jak tutaj wypełniłem przed chwilą taką większą dziurkę, bo to była deska prawdopodobnie, tam nieraz takie się robią, żeby uzupełnić to ocieplenie. Ała! Ała! Kurwa no! Trzy razy to samo, no. Kolejne etapy to u mnie nabijanie gwoździków. Nie zrezygnowałem z tej metody, dlatego że jest tania, może nie jest zbyt szybka, ale jest bardzo efektywna, prosta w sumie do wykonania, każdy może to wykonać. Tak wygląda mniej więcej konstrukcja ściany po wypełnieniu kostkami słomy, ostrzyżeniu. Są takie szkoły, tak uczą, żeby się nie przejmować takim słupkiem i żeby po prostu, widzicie, że ta druga warstwa jest ze słomą, czy jest zbrojona, żeby po prostu to pozaciągać ten tynk na te ściany, trochę tu, trochę tu, żeby to się połączyło i że pomimo, że glina się do drewna nie klei i nie wierzcie ludziom, że ktoś wam mówi, że się klei, bo to jest nieprawda. Jak wyschnie, to przy najmniejszym dotknięciu odpadnie. Więc proszę nie wierzyć w takie rzeczy. W każdym razie, cóż tutaj zrobić, żeby to obciążenie tynku, który naprawdę waży kupę kilogramów, nie przechodziło tylko na słomę. Kupiłem takie gwoździki, no zwykłe gwoździe papowe to są, z tym, że te mają akurat taki duży łeb, bardzo duży łeb. One mają ze 3 chyba centymetry czy 3,5, nie pamiętam dokładnie. Ze 2 wbijam, 1 lub 1,5 zostawiam. Dlaczego? Tego się tak łatwo nie wyciągnie. To ma duży łeb Zaprawa wchodzi tu wszędzie dookoła, ale już nie ma po pierwsze jak odpaść, bo się oto trzymają te słomki wszystkie, które tutaj gdzieś tam zajdą. I do tego to jest bardzo dobry nośnik. Zobaczcie, ja naprawdę muszę dużo siły włożyć, żeby to nacisnąć i w ogóle... Ach, palucha sobie prędzej uszkodzę. Żeby to jakkolwiek się próbowało drgnąć. Więc nie musi być tak gęsto jak tu, ale co 15 cm, co 20, nierównomiernie, nie w jednej linii, bo to zwykle wtedy pęka na takich łączeniach. Ja to najchętniej robię na takiej ścianie, jak tu widzicie, czyli już taką obrzutką, dlatego że jak my robimy obrzutkę, to często tak łapą walimy tutaj w ścianę i można się uderzyć o ten gwóźdź i to nie jest przyjemne. Natomiast no i dlatego jak już to wyschnie, to dopiero nabijam. Widzicie, że gwoździki są tutaj czyściutkie i nie były jeszcze w żaden sposób obrzucane gliną. Natomiast w tej chwili niestety mam jeszcze miejsca, gdzie po prostu mam samą słomę i już nabijam, dlatego że no staram się zrobić jak najwięcej, aby można było... A co tu się światło nie pali? Dziwne sprawy. <laughs> Żarówka się pewno, kurde, spaliła. Staram się... Ojeja! Masakryczny balans bieli. Już zmieniam. Jest. Staram się tutaj, widzicie, już poobrzucać. Znaczy tak, na słupach to w ogóle jest inna sprawa, bo tutaj jest bardzo dużo powierzchni nienośnej tego drewna. I naprawdę nie wystarczy to, że tu zrobicie glinę i zajedziecie tu, że tu się będzie trzymać na siatce na słomie, tu na słomie i że to całe przeniesie. Nie. Taki kawał tu to jest naprawdę kilkanaście, kilkadziesiąt kilogramów zaprawy. No mokrej powiedzmy, sucha mniej dużo waży, ale jednak mokrą się nakłada, prawda? Także to jest niezwykle ważne, żeby jednak nabić dosyć gęsto te gwoździe na tych tutaj, tych łączeniach, znaczy na rogu. I jeszcze prawdopodobnie będę to jednak owijał sznurkiem. Moi drodzy, mam ponabijane gwoździki, biorę się za sznurkowanie. Właściwie to sznurkowanie mam prawie zrobione, tylko na tym oknie nie jest zrobione, ale chciałem je pokazać Wam. To będzie wyglądało coś w ten sposób, taka mozaika. Natomiast chciałem Waszą uwagę jeszcze zwrócić jeszcze raz na te gwoździe. Zamówiłem znów z tej samej firmy, bo mi zabrakło, te zamówiłem. Jest naprawdę olbrzymia różnica między tym gwoździem a tym Łatwiej jest tutaj owinąć i jeszcze zostaje do zaczepienia, a tu już się robi takie płaskie. One są krótsze o pół centymetra, mają 30 mm, to mają 35. Nawet 4-centymetrowe można spokojnie kupić, 2,5 wbić, 1,5 zostawić, w zależności jakie kto ma grube tynki. Ale właśnie taką mozaikę teraz będę robił, po to, żeby tutaj powchodziła glina, słoma i żeby się pozaczepiała. Nawet jeżeli ten sznurek pęknie za 10 lat, to ważne jest, żeby się to teraz utrzymało przy robieniu i żeby to po prostu zastygło, zaschło i już będzie wtedy dobrze. Dobra, bierzemy się, panocku. <laughs> Nie umiem po góralsku gadać. Sznurek rolniczy, bardzo ekologiczny, strasznie ekologiczny. Ale ekologia to też to, żeby użyć tego, co się ma, a nie żeby poszło do śmietnika, więc używam. Robię sobie pętelkę, zaplatam tu o gwózdek. Pyk. I jeszcze raz. Muszę w rękawiczkach to robić niestety, bo wczoraj sobie paluchy rozwaliłem. I od młotka, i od sznurka również. Chociaż trochę ochrona. Pyk. I teraz po prostu jadę tak podwójnie zaplatając, albo pojedynczo, zależy jak mi się tam chce i jaki jest gwózdek. O. Mozaikę totalną. Nie staram się tego zrobić jakoś idealnie, że musi być ten gwózdek o ten gwózdek. Oczywiście im jest to bardziej pochrzanione, tym lepiej. I też staram się nie zostawiać pustych, na przykład tak jak tu bym zrobił, zostaje puste, więc czasem jeszcze chociażby tak zaplotę jeden w ten sposób. No ciężko mi z tymi rękawiczkami tutaj, kurde. Zazwyczaj staram się zaplatać na dwa razy, ale mówię, nie skupiam się na tym, gdzie to tak naprawdę idzie ten sznurek, w sensie jakimś geometrycznym, że musi iść tak czy siak. No, zaplatam tak, żeby był gęstawo o te wszystkie gwoździe po drodze. No i już ja jestem po robocie. Wydaje się to naprawdę bardzo żmudne i strasznie mocno czasochłonne, ale nie jest tak źle. Ja wczoraj to zacząłem robić, mówię, o matko jedyna, ile z tym roboty, ile tak dalej, i tak dalej. Ale w sumie chyba z 9 tych zrobiłem tam w przeciągu, nie wiem, 2 godzin czy ileś, także nie jest to takie wcale strasznie.
A jeszcze mogę słowo wyjaśnić, dlaczego na tych słupach nie rozciągam sznurków, bo nie ma to sensu, bo to już jest faktycznie przerost formy nad treścią. Ja tutaj nabijam rzadziej te gwoździe. Tu jest element nośny, tu jest element nośny, to jest tylko, te gwoździe są tylko po to, żeby to podtrzymać. I tak samo tutaj pod oknami, jak robię, znaczy nad oknami, to zobaczcie, że dalej później tutaj mam porobione, ale wyżej tam słupy już tego nie potrzebują. Tak samo tutaj belka oczepu nie potrzebuje tego robić, także no nie będę tego robił. Takie mozaiki mamy. Myślę, że one naprawdę są dobrym rozwiązaniem. Polecam sprawdzić sobie każdemu. Natomiast, no mówię, na pewno wyjdą dłużej niż to, co za chwilę Wam chcę pokazać. A teraz dwie rzeczy, że dlaczego robię takie właśnie mozaiki, takie rozproszone to zbrojenie, można powiedzieć. Zobaczcie, to jest jeden przykład, dlaczego warto robić takie rozproszone rzeczy w różnych kierunkach. Ściana zrobiona z bardzo tłustej gliny, która absolutnie w żadnym miejscu nie pęka. A tutaj jestem na zewnątrz przy tynku wapiennym, co prawda, ale dobrze to widać. Tutaj właśnie jest ten mój błąd, że ja nie rozciągnąłem tego sznurka i gwoździe były nabite zbyt rzadko. Tu też jest taki sam słup jak przy oknie, 12 na 12 chyba. I nie było poprzeplatane. I właśnie wzdłuż tego kanta, pomimo że to jest zbrojenie rozproszone, tak zachodzące na siebie, są mikropęknięcia. One się tu oczywiście trzymają. W kolejnej warstwie tynku, gdybyśmy dali tutaj siatkę, nie będzie tego widać, ale zawsze to jest niepotrzebne takie miejsce, gdzie ten mróz przez ten pierwszy tynk jak się przebije, tu się łatwiej gdzieś tam wbija, niepotrzebnie. Widzicie, tu nawet dosyć takie spore jest pęknięcie. Dlatego uważam, że warto to rozwijać, ten sznurek i tak w takich nierównomiernych kształtach. Tu przy oknie też mamy podobną sytuację, aczkolwiek tutaj nigdzie nie popękało, także widocznie lepiej mi się udało z tym zbrojeniem to zrobić, ale jednak, o, tak jak widzicie, tutaj też już zacząłem kiedyś tam nabijać gwoździki, jednak ten kant jest problematycznym miejscem. Ta metoda takiego przeplatania porypanego jak tylko można jest dobra. Ale zachęcam też do zapoznawania się z innymi metodami od innych jakichś tam <laughs> samozwańczych nauczycieli lub też rzeczywiście wykonawców różnych, którzy mają doświadczenie. I o jednym takim powiem teraz, ale nie będę go używał, ponieważ nie podoba mi się to, w jaki sposób jest to używane. A mianowicie chodzi o maty trzcinowe. Maty trzcinowe, które zwykle wykorzystuje się na przykład na takie elementy, jak widać za mną, decha. Po prostu ta decha ma służyć temu, żeby tutaj na niej zawieszać szafki kuchenne. I ta decha zostanie sobie widoczna, bo nie będzie otynkowana, jest po prostu grubsza niż tynk, nie ma sensu robić jakiejś góry albo tynku powiększać o 2 cm. Ja sobie ją tylko wymaluję, zaimpregnuję tam olejem pewnie. Natomiast po drugiej stronie mam dechę, która tak naprawdę już jest na równi z tynkiem albo nawet poniżej jego, a pójdą jeszcze warstwy tynku, które będą po prostu no, ją przykrywały. I mam do wyboru albo zrobić tynk do tego miejsca i to pominąć, tego i tak nie będzie widać, bo to szafki zasłonią, więc nawet jak ta deska będzie troszeczkę dalej, tam taka będzie tak szła ściana z taką jopą na deskę i później z powrotem, to nic złego, tam się montuje takie, no nieważne, to w niczym nie przeszkodzi. W każdym razie dwie rzeczy mi się nie podobają. Po pierwsze tutaj takie szpary, bo odeszło od drewna, więc jednak bym tutaj coś zrobił, żeby tutaj w to nie wchodziła jakkolwiek wilgoć pod deskę, pod tam gdzieś do słomy. A druga sprawa, że ta deska nie jest niczym zaimpregnowana, więc dobrze by było ją po prostu ubabrać w tej glinie. I teraz najprostszym rozwiązaniem, jakie ludzie właśnie wykorzystują, ja pewnie też tak zrobię, tylko troszeczkę inaczej, jest nabicie maty trzcinowej. Nie wiem, czy wiecie, jak one wyglądają, ale wpiszcie sobie, jeśli ktoś nie wie. Dwie rzeczy mi się nie podobają w tej metodzie. Pierwsza to taka, że ostatnio jak maty trzcinowe chciałem kupić w jakimś markecie, to były strasznej jakości, były czarne, były rozpadające się, były po prostu stare, zniszczone, nie wiem, trzymane gdzieś na dworzu, gdzieś w fatalnych warunkach, okropne, nie chciałem tego kupować. Ale druga rzecz, jaka mi się nie podoba, to nabijanie tego od samego początku na deskę. Na niezaimpregnowaną deskę nabijają ludzie matę trzcinową i potem to otynkowują. Więc jeżeli ja teraz nabiję matę, a potem to zarzucę tynkiem, to drewno i tak nie będzie zaimpregnowane. Może 50% jego uda mi się ubabrać. Także ja nie chcę tak robić i zrobię sobie inaczej, czego właśnie, dlaczego nie robią tak często wykonawcy. Bo ja chcę ubabrać deskę gliną, żeby się trzymało na tej desce i na mokro dopiero przydzwonię sobie tę matę. Jak wyschnie, to dopiero będę otynkowywał. Wtedy wiem, że pod matą i na desce jest ta glina, a nie, że jest niezaimpregnowane, tylko otoczone z zewnątrz, tak? To dlatego mi się ta metoda nie za bardzo podoba. Przy gwoździach tego problemu nie ma, bo gwoździe po prostu są, no nie dotykają, nie zasłaniają drewna, tak? Nie zasłaniają go i wszędzie tutaj dochodzi glina. Aczkolwiek nie będę tutaj używał gwoździ, dlatego że musiałbym je wbijać bardzo, bardzo głęboko i zostawiać dosłownie parę milimetrów tylko, żeby wystawały, bo tutaj już pójdzie później kolejna warstwa. Nie chcę, żeby mi się tu gula jakaś zrobiła.
Zobaczę jeszcze, jak to wszystko będzie. Natomiast zapraszam Was na jakiś kolejny film, gdzie będę starał się Wam pokazać jeszcze przed nałożeniem tynków, jak przygotować przynajmniej dwa rodzaje podłoża, może trzy, zobaczymy. Czyli to, jak przygotowywać i czy w ogóle przygotowywać pod tynk już wykończeniowy. Glinę, znaczy glinę lekką. Aha. Drugą warstwę, drugą, trzecią, już nie wiem sam jak mówić, warstwę podkładową tynku taką, gdzie już nie ma słomy. I być może, że nawet jeszcze to, ale to może osobny film zrobimy, bo to jest ciekawa rzecz. Przygotowanie dla ludzi, którzy mają domy na przykład z cegły, a chcieliby sobie zrobić tynk gliniany, do czego serdecznie zachęcam. To może jeszcze pomyślimy o tym. Takie metody znam, takich używam, dlatego że jest, nie wiem, tanio, że mam pod ręką, że akurat mam na to czas i mogę zrobić, nie muszę się w tym momencie z daną rzeczą śpieszyć. I tyle. A jak wam się to przyda, to tym lepiej dla was. I dla mnie też się cieszę zawsze, jak ktoś tam pisze, że się do czegoś przekonał, że mu się przydało. No to jest super. No i tyle. Pa, pa.